Cześć, poznajcie Stefana, dzisiejszego bohatera naszej groomerskiej metamorfozy. Stefan potrzebuje trochę odświeżenia, więc zabieramy się do pracy. Najpierw kąpiel. Stefan uwielbia wodę, a my dbamy o to, żeby każde futerko było idealnie czyste i pachnące. Specjalny szampon, troszkę masażu i Stefan czuje się jak w spa. Teraz czas na suszenie. Delikatny powiew suszarki sprawia, że jego sierść staje się puszysta i gotowa do strzyżenia. A teraz zaczyna się najważniejszy etap – strzyżenie. Stefan ma piękną sierść, ale trochę za długą, więc robimy małe cięcia. Precyzyjnie przycinamy futro na łapkach i wokół pyszczka, żeby nie było tylko stylowo, ale też wygodnie. Stefan to elegancki psiak, więc pracujemy nad szczegółami. Każdy włos na właściwym miejscu. Jeszcze tylko ostatnie poprawki, troszkę przy uszach, troszkę przy ogonku i Stefan wygląda jak milion dolarów. Spójrzcie na niego, gotowy na podbój świata.